Ostatnio na europejskim serwerze pojawił się nowy zawodnik, który stompuje praktycznie każdą gierkę. Przejeżdża się po każdym, zaczynając od Maćka 15 z solo kolejki, przez Selfmade'a, aż po samego Jankosa. Nawet nie grając na swojej main roli, czyli dżungli, też masakruje każdego po kolei. Kim jest ten zawodnik? Jest to chiński jungler Bo, ziomek, który jeszcze niedawno grał w FunPlus Phoenix w LPL-u w Chinach, no ale po miesiącu został zbenchowany, no i musiał usiąść na ławce. No i właśnie miesiąc temu wykupiło go Team Vitality i sprowadziło go do Europy. No i od jakiegoś czasu właśnie przejeżdża się po europejskiej solo kolejce. Aktualnie ma rank 2, no i teraz jest to kwestia czasu, aż po prostu wejdzie na rank 1. Czy zagra w Team Vitality w LEC-u? Nie wiem, tego się przekonamy na dniach, no ale na razie siedzi na ławce. Na swoją drogą ciekawostka, w 2021 roku został zawieszony w rozrywkach na 4 miesiące z powodu match fixingu, czyli ustawiania meczy. Chociaż podobno po prostu został do tego zmuszony, ale jak było naprawdę, nikt tego nie wie. No i wczoraj zagrał gierkę na Rekklesa, gdzie totalnie zmiażdżył go. To, co się tam stało, to była naprawdę anihilacja, ale jak to zrobił? Zobaczmy w tym materiale. Więc mamy tutaj gierkę, kolega Zyb, to właśnie on, gra tutaj szczurem, no i gra na nie byle kogo, tylko na samego Rekklesa. Jeszcze w tej grze mamy do tego Skinza, czyli byłego junglera Vitality, na właśnie Viego. No i Technożula, to jest zawodnik polski Frygo, chociaż nie jest on raczej zbyt popularny w środowisku sportowym, nie gra w żadnej drużynie wyższego kalibru. No i tutaj co? Na początku lekkie poddymianie, tutaj widać, że szuka od razu jakichś tajnych zagrywek, może jakiś early killi. Yuumi na plecach, więc tutaj ta kombinacja, jeżeli będzie do przodu, no to wtedy można totalnie zastąpić gierkę. Też gra z Cleansem. Czemu się gra Cleansem na bocie? Wiadomo, przede wszystkim, żeby zdodżować jakiegoś stuny, ale tutaj, oj, zobaczmy, jakaś... Od razu patrz, od razu flashuje za nim. Od razu flashuje. Od razu flashuje, pyk. I tutaj dojeżdża do końca. No i tu łapie od razu pierwszego killa. Bardzo agresywny flash do przodu, no ale wiedział, że tutaj nikogo raczej nie ma na plecach, no i może sobie na to pozwolić. I tutaj nie cofnął, bo tutaj widzimy, że dzieje się coś więcej. Jest to jakaś kolejna wymiana zdań. No i znowu autos, autos, stakuje całe Lethal Tempo. No i gasi go, do końca, do końca. Tutaj klęsik. Tutaj bardzo niskie punkty zdrowia. Flash jeszcze w tego do Yuumi. Uj, tutaj REKKLES bardzo głęboko. Może tutaj przypłaci to zdrowiem. No to jest naprawdę mega silny moment, bo jak masz wystakowane Lethal Tempo na 6 staków, no to wtedy jesteś mega potężny. No tutaj widać, że umarł, no ale złapał 2 kile i jeszcze jedną asystę, więc wejdzie na linię z Vampiric Scepterem, więc to naprawdę jest no, dosyć ciekawy start. No i teraz jeszcze zobaczmy, jak wygląda lane na bocie. Jak na razie w miarę even. Tutaj na szczęście, może na szczęście albo nieszczęście, no nie zadziałało za bardzo losowość. Te creepy są równo, bo czasem po prostu losowo tak się ustawią creepy, na przykład będzie poruszać się w jedną stronę lub w drugą bardziej. No tutaj jest to w miarę na równo, więc obaj stracą tyle samo creepów. No i patrz, nie wchodzi, tylko od razu stealth i leci w Rekklesa.
1 na 2, więc bardzo agresywnie. Stoi przy ścianie tej, zobaczymy, czy go zabije. No, oj. Zabił. Udało mu się. Tej wiedział, że jest silniejszy, no bo ma tego Vampiric Sceptera, więc może od razu zolinować i w ten sposób właśnie zabić. No i jeżeli nie ma tam strony, no to by było jeszcze o wiele prościej, no i wtedy na pewno by nie umarł. No ale teraz zobaczmy. Tutaj ten wave się teraz puszuje do niego. No i to jest kluczowe. Jak on to rozegrał, jak to w ten sposób poszło. Cofnijmy się. Zobaczmy, jak wygląda ta sytuacja od początku. No i wchodzi. Widzimy, że tu co jest? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, no i dwa melee creepy. O, ten melee tutaj właśnie upadł, więc teoretycznie lane powinien się puszować właśnie w stronę Rekklesa. No ale przez to, że on tutaj teraz wejdzie, zautoatakuje jeden z drugim, no teraz te creepy się pociągnęły. No i oba creepy zamiast atakować siebie nawzajem, atakują właśnie przeciwnika. No ale tutaj jest coś ważnego. REKKLES zagrał z rikoszetem. No i ten rykoszet niby spoko, generalnie na Sivir daje 20% attack speeda, no ale tutaj w tej sytuacji totalnie zniszczył linię. No bo zobacz, on atakuje tym rikoszetem, no i niby spoko, ale w międzyczasie obija wszystkie te creepy. Wszystkie te creepy tu umierają. W sensie nie umierają, ale są obijane. No i teraz przez to jeszcze tutaj jest przewaga właśnie trzech magicznych, tu są tylko dwa i to jeszcze na low HP, no przez to ten lane będzie się teraz puszował do szczura. No i to sprawi, że tutaj z tego będzie mógł zyskać bardzo sporą przewagę. Przyspieszmy tutaj to, bo nic tutaj nie ma. No i zobaczmy, patrz, jaki bardzo duży wave i bardzo głęboko. No i teraz wchodzi znowu na stealthie. Cały czas presja i agresja. No REKKLES zrespektował to, no ale zobaczcie, on tu już nie może podejść. Level do tyłu, duży wave, no i też itemy przewagi, bo tu jest Vampiric Scepter zamiast jednego długiego miecza. No i teraz to jeszcze ciągnie to do góry, ciągnie to do góry. Widzą, że ma tutaj Panteona, więc mogą zaraz coś setupować, więc chcą jak najdłużej przytrzymać tego lane'a tutaj. No bo teraz troszkę to osłabi, ustawią, no i może już wychodzić przez creepy. Nie, zobacz, to jest od razu to, co robi. Jedzie bardzo agresywnie. Wie, że ma te właśnie level przewagi, jest mega silny, więc po prostu jedzie do odciny. I mimo, że to jest 1 za 1, no to teraz jeszcze tutaj Yuumi powinna raczej zabić. Oj, zabrakło milimetra, no to troszkę niefortunnie. No ale zobacz, tak czy siak, cały ten wave znowu. 3, 2, plus ten jest bardzo niskie punkty zdrowia ma, no jeszcze teraz zniszczył to, więc znowu będzie się to puszować prosto do Twitcha. No i on znowu przyjdzie. Mimo że tutaj włapał killa, no to cały czas się zabijają, no to cały czas on wave'owo wychodzi do przodu. No a to jest jeden kill za drugi, więc na dobrą sprawę powinna być w miarę even. No ale tutaj creepy bardzo go faworyzują. No i znowu, patrz.
Znowu agresywnie stoi. Wchodzi od razu cały czas do przodu. Wie, że gra tutaj Twitchem, no i Twitch raczej jest silniejszy w takich skirmishach 1 na 1, zważając jeszcze na jego chłodną przewagę. No tutaj milimetra zabrakło, żeby go znowu zabił. Tutaj rzuci W, prawdopodobnie będzie chciał rzucić jakieś E, żeby zczyścić te creepy, no i może będą znowu próbować tutaj to freezować. No, już nie tym razem. Po prostu grzecznie sobie to sfarmi. Ciężko byłoby to przefreezować, bo po prostu bardzo duży to był wave. No a teraz zobacz, wziął co trzeba, no i sfejkował recall. No, wydaje mi się, że mógł tutaj recallować, no ale stwierdził, może jednak nie. Zobaczmy, przepuszuję jeszcze jednego wave'a. Może to zrobić, bo to całkiem szybko puszują. Pewnie stwierdził 500 golda, no potrzebuję troszkę więcej, żeby sobie kupić jakiś łuk albo buta. No ale jednak tutaj na razie niby nie recalluje, ale jednak zrecalluje. Więc zrecalluje, wave jest elegancko dopuszowany, więc sytuacja wave'owa jak najbardziej świetna. I zobaczcie, 30 creepów do 10. No i tutaj drugi raz przerwał recall. Tego byśmy się tutaj spodziewali, że on właśnie zrecalluje. Wszyscy myślą, że on zrecallował. A zobaczmy, czy zdążył wejść w stealtha idealnie, żeby ten ward go nie zauważył. Patrz, wszedł w stealtha i oni go nie widzą. No, każdy normalny zawodnik by się tutaj zrecallował. No ale on, jako że jest chińskim zawodnikiem, a w Chinach panuje agresja, no to patrz, leci cały czas do przodu. Tutaj od razu cleanse i REKKLES nie żyje. Właśnie, czemu gramy cleanse'a na bocie? No bo nie dość, że możemy scecekować jakieś ceceki, jakie są czasami, no to przede wszystkim możemy skleansować Ignite'a albo Exhausta. No i zobacz, patrz, od razu wchodzimy, jeden target bije, bije Rekklesa, wie, że muszą go zabić. No i strzela i REKKLES nie żyje. Zobaczmy w sumie, jak REKKLES użył też Spell Shielda. On nie ma tego Spell Shielda, nie zeskillował go. Więc przez to tutaj udało mu się ich zabić. Bo tak to może mógłby zespell shieldować to, no ale tak to ten pop od tego Twitcha, jeszcze z Yuumi na plecach, na pięciu stackach, na full stackach tego E, naprawdę boli. I zobacz, taki Twitch troszkę myślałbyś, że cofnie, ale jednak nikt się nie spodziewał tego, że się nie cofnie, no i bardzo dużo z tego dostał. To jeszcze muszą dopuszować tego wave'a, no ale to już jest no niebotyczna przewaga, no tu już się grać nie da. Bo teraz sobie to dopuszują elegancko, no i zobaczmy. 30 creepów przewagi. W goldzie 1500 praktycznie. Teraz ma 1200 i patrz, zrekoluje czy nie? Zobaczmy, bo spodziewalibyśmy się, że już wcześniej zrekoluje, no tutaj chyba raczej lepiej zrekolować, no bo już nie ma co tak greedować, no ale tutaj jest miecz, nie, jednak kupił buty. Buty bardzo dobre, no ale mógł kupić buty i łuk, więc mega spoko tutaj opcja, wraca na linię, no i zobaczmy. Prawdopodobnie to, co chcemy robić szczurem, no to prawdopodobnie zawsze jak wchodzimy na linię, po prostu wchodzimy w stealtha i możemy coś tutaj przyknurzyć. Patrz, on przepuszczał tego wave'a tym Rekklesem i już się cofa, bo wie, że nie ma swojego supporta, no i on ma ten game sense, że domyśla się, że gdzieś tutaj może być już ten szczur. Więc tutaj co robią? Lekko obił tego wave'a, ale cały czas, cały czas on tutaj będzie się puszował do nich.
Ale jeszcze wziął sobie kanona, idzie schować się, żeby wejść znowu w stealtha, no i trzymać tego wave'a w tym miejscu i cały czas grać tak stealthem, że wychodzi do przodu i zobacz, oni w ogóle nie mogą podejść, bo oni wiedzą, że gdzieś tu może być ten Twitch. Póki Twitch się nie pokaże, no to oni mogą lecieć. No i zobacz, patrz, leci z nimi do odciny. Stoi przed creepami. To jest właśnie ta chińska agresja. I zobacz, jakaś chłodna wymiana autoataków, REKKLES nie ma w ogóle HP, a Wave idealnie tu stoi. Przychodzi tutaj enemy midlaner, no i kajtuje go. No ale jest tu już follow-up, oni o tym wiedzieli, wiedzieli o tym wszystko, jest tu patelniarz. No i grzecznie, idealnie stoi na skraju zasięgu. Wchodzi w niego Renekton, od razu wyflaszowuje całe jego combo, żeby nie dostać stuna, no bo wie, że to jest jedyne, od czego umiera. Combo ze stunem. I one shot. No to jest tego wave'a już się nie da dalej freezować, więc po prostu chce go przepuszować, no ale też gdzieś może potem poszukać może jakiegoś recalla, może jakiejś tajnej wjazdu. No tutaj wie, widzi, że ma czterech za plecami, stoją nad nim, nie może nic zrobić, więc tutaj była jakaś próba recallu, no ale wiesz, znowu sfejkował recalla i nie zrecallował. Już trzeci raz robi ich w bambuko, gdzie przeciwnik może to myśleć, on już zrecallował tym Twitchem, poszedł po jakiś temy czy coś, a on to jednak cały czas schodzi. No i znowu patrz, sneaky sneaky, bo tutaj niestety zobaczył go ten ping, więc tylko tam dwa autoataki dziabnie. No ale pięknie właśnie pokazuje, jak dominować tym Twitchem. Tak, żeby nikt się nie spodziewał, gdzie jest. No i wbija szósty level i od razu pał, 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 pał. Wystrzelowuje jednego i drugiego. Bo tutaj do milimetrów perfekcyjne zagranie. Zobaczcie to jeszcze raz. Wchodzi, strzela, no i tu. Tu już mógłby kliknąć E i sprokować, zabić kolegę na Sonie, ale on tego nie robi. Strzela teraz w Rekklesa, żeby nabić mu jeszcze jeden stack. No i teraz dopiero używa E, żeby z E dobić. Więc naprawdę milimetry, a robią różnicę, no bo gdyby nie to, mógłby tutaj umrzeć. No ale teraz to już jest naprawdę totalna anihilacja, bo jeszcze teraz weźmie plate'a, może nawet dwa. No i ile to jest w goldzie? Zobaczmy. Oj, tej REKKLES zdenerwowana, bo Sona miała Ignite'a, no ale miał Cleanse'a na to, więc to by zbyt dużo nie zmieniło. Jeszcze ciekawa sztuczka od Yuumi, żeby rzucić R-kę, żeby spuszczać tego wave'a. No bo teraz naprawdę sytuacja wave'owa jest idealna, bo to jest kolejny wave, który tutaj się crashuje pod tower, REKKLES znowu straci, no i przewaga w goldzie. 5400 do 3200, no 2200 golda przewagi. Szczerze, jakbym był Rekklesem, to już bym wyszedł z gry. On tutaj twardo stoi i się trzyma, no ale jest ciężko. Próba gdzieś tutaj może wyjścia do mida, zawsze to jest też coś, co szczurem fajnie robi, że po prostu jak nie trzeba, to nie wracamy aż tak szybko na botlane. Jeżeli nie możemy, to idziemy na mida, szukamy jakiegoś zagrania na midzie, no ale to widzimy, że on się cofnął i on się cofnął, wave na bocie akurat podchodzi, no to nie ma co. Tutaj też nie ma co gonić, bo wave'a zdążył dopuszować.
No i z tego po prostu grzecznie zgarnie. No ale zobaczcie. Blade of the Ruined King już jest na jego koncie. Buty, 10. minuta, więc zestaw naprawdę silny. Przepuszowali wave'a, widzą, że nie ma gdzieś tam ich bota, że on jest na midzie. No i od razu idzie szukać afery. Co prawda tutaj jest spotowany przez Pink Warda, więc po prostu grzecznie się cofnie, ale w razie czego szukał, szukał tego, co tam się działo. Przełączmy się tutaj z powrotem. Tutaj nie ma E, nie ma E, skacze patelnia, więc po prostu wchodzi do przodu i robi to, co może. Po prostu go anihiluje. Widzieli, że zwastował swoje spele tym Renektonem, więc po prostu nie musi się bać. Wie, że nie ma flasha, wie, że nie ma E, nie ma jak podejść tym Renektonem, więc po prostu w niego wchodzi i jedzie. No i kolejne plate'y, jeszcze tutaj Herald, weźmie całe wszystkie plejciki, jeszcze cały tower. Naprawdę tutaj, no, ten gold to jest nieziemski, on ma 7000 golda w 11 minucie. Kolejny wave. Kolejny wave i znowu wave dopuszowany. Teraz co byś się spodziewał? Że cofniemy się do bazy. No ale zobacz, on się nie cofa. Idzie i robi zawrotkę. I to by się wydawało mega dziwne, no bo co zrobisz temu Gragasowi, jak on stoi pod towerem? No ale co, wychodzi? Pyk, strzela. Ma Erkę, dopiero później odpala tą Erkę. Odpala ją w momencie, w którym wie, że Gragas w niego będzie na takim zasięgu, że będzie potrzebował tą Erkę. Tak tutaj nie używa, tak tutaj lekko tylko poddymiał. No Gragas byś powiedział, no może w niego wejść, no nie do końca mógł wejść, bo prawdopodobnie wtedy i tak by umarł. No i cyk. Tower zone-shotowany, wbiegają i go zabijają, naprawdę. Bardzo to, co ten człowiek robi fantastycznie, no to to jest to, jak on tutaj gra właśnie wizją i tym stealthem. On po prostu totalnie masakruje tym przeciwnika. No bo myślałbyś, cofnie, cofnie trzy razy. No a on nie cofa, on po prostu sneaky sneaky, wchodzi w stealtha i robi co musi. Teraz może wreszcie cofnie, no bo mogłoby się coś stać. No i patrz, znowu nie cofa, znowu nie cofa, znowu szuka nadal afery. Nadal szuka afery. Idzie tutaj głęboko, no bo wie, że jest mega silny. No i patrz, po prostu idzie, no REKKLES nie ma tutaj co robi, no po prostu cyk, cyk, on go po prostu z tych autoataków shreduje. No wie, że tutaj może takie rzeczy robić. Jeszcze teraz weźmie, sfiniszuje całego tego wave'a. Czemu? No, on tutaj nie musi się bać, wie, że ma tego patelniarza za plecami, ma tam Yuumi, że jest mega silny, no i co oni mogą zrobić? Wchodzi, dostaje stuna gostek i umiera. No i tutaj jeszcze jakaś próba podymki, oddalmy kamerę, flaszuje do przodu, no i po prostu go zabija, on się spali. Tutaj co do milimetra ma wyczucie tego szczura. Znowu Erka wraca i od razu strzela, strzela, strzela. Tutaj Yuumi na plecach.
No to jest aż smutne, jak REKKLES tutaj zostaje zmasakrowany. A dość, że zostaje masakrowany na solo kolejce, no to jeszcze wczoraj został zmasakrowany przez Czekolada. W LFL-u odpadł, zniszczone zostały jego marzenia, nie pojedzie na EU Masters, nie wygra Francji, więc kompromitacja Martina Larssona ze Szwecji przez wielkiego Polaka Pawła Czekolada. No trochę beka. Trochę beka, że REKKLES jeszcze parę lat temu prawie wygrywał Worldsy, no a teraz przegrywa na Czekolada w lidze francuskiej. No i co, ten botlane mega grubo, daleko dopuszowany. No i teraz jak wygląda sytuacja na mapie? Na bota nie ma co na razie iść. Mid, even. No ale co tu stoi? Red buff. Red buff mega opcja, no bo daje ci slowa, a na Twitchu mega spoko opcja. No bo jeżeli wyjdziesz ze stealtha, odpalasz red buffa, no to nie dość, że troszkę palisz więcej ze swojej pasywki, no to jeszcze slowujesz, a jak slowujesz, to przeciwnik nie wie, co tutaj robi. No i tutaj kręci się, patrz, kręci się, myślałbyś, że kręci się jak gówno w przeręblu, on po prostu zastanawia się, gdzie lepiej iść, jak wygląda sytuacja na midzie, jak wygląda sytuacja, gdzie jest może tutaj ten kolega. No i zobacz, cyk, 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 ten speed od Yuumi, ten root, no nic mu nie mogą tu zrobić. Jeszcze zabierze kraba. I tutaj teoretycznie jest na bocie wave do zgarnięcia, no ale on zostaje przy midzie. Czemu przy midzie? No bo chce robić większą presję tym Twitchem. Tu może wziąć sobie jakiś tower, no i tego wave'a nikt by nie zgarnął. A na bocie już idzie, biegnie Gwen, żeby to zgarnąć. No i tak tam jeszcze nie podchodziło pod tower, więc spoko. No i tutaj odpala Erkę, może troszkę na wyrost, ale to jest właśnie ta agresja. Jak nie Sona, no to weźmie tower. I kolejny zczyszczony, no i to jest tutaj, znowu nie wiedzą, co jest z nim. Nie wiedzą, co się dzieje, on podchodzi, nie ma jeszcze stealtha, więc weźmie po prostu wave'a, weźmie, przepuszuje tego wave'a, no i potem jak przepuszujesz wave'a, mają dopuszowane, no to wtedy zaczyna się zabawa. Ładnie tutaj wydodżował tego planta, no i wave przepuszowany, no to będzie szukał. Będzie szukał jakiejś afery, próby wyjścia z tego stealtha, no i zabicia kogoś, asasynacji, jakiejś takiej najmniej przewidywalnej. No bo to jest to, grając Twitchem musisz być nieprzewidywalny. Czempionami, które właśnie są niewidzialne, no to nie możesz dać się czytać przeciwnikowi jak książkę. Musisz być tam, gdzie nikt się ciebie nie spodziewa. Tutaj myśli REKKLES sobie, pyk, mam Viego na plecach, jestem safe. No nie jesteś safe, bo umierasz na 3 autoataki. No to już po prostu jest no masakracja. Lecą, bo mogą. Nic im tu nie grozi. No i ten Viego, on może go nawet sface-checkować. Bo nie dość, że ma Yuumi na plecach, tam ma jeszcze zaraz exhausta up. No to jeszcze porąbane heale. A ten damage jest nie z tej ziemi. Kolejny kill wpada na jego konto. REKKLES już 8 śmierci. Coś, co jest raczej niespotykane, bo jeżeli prześledzicie historię Rekklesa, czy to na solo kolejce, czy to w competitive, no to ten zawodnik właśnie nazywany jest tak często KDA playerem, który po prostu farmi i nie umiera. No tutaj mamy zupełnie przeciwne. No to już sobie po prostu jedzie.
To już nie ma co komentować. 4 autoataki i praktycznie każdy spływa. No bo jest ten Kraken, jest ten Botrk. On tu po prostu już każdego stompuje. No i stoi mi na plecach, praktycznie nigdy nie umrze. Tutaj też zachowawczo, spoko. Nie poddymia zbytnio. Stwierdził, wystarczy mi, cofnę, nie będę greedował, nie będę overextendował. Jeszcze w międzyczasie zabiera cały las przeciwnika, no bo to jest to, co trzeba robić, będąc ahead. Jeżeli jesteś ahead, nie dość, że chcesz pushować jak najdalej wave'y, no to jeszcze brać las przeciwnika, wtedy podwójnie jesteś do przodu. No bo nie dość, że ty dostaniesz dodatkowy exp, dodatkowy gold, no to przeciwnik go nie dostanie. Nie bierze wave'a, tylko po prostu wychodzi przed wave'a, no bo to jest coś, czego mógłby się nie spodziewać. No on tutaj szuka afery po prostu. Runaan's Hurricane, bardzo przereklamowany item, są o wiele lepsze na Twitchu, no ale on tutaj może, to jest taki fancy item, fajnie wygląda na montażu. Lepiej kupić Lorda Dominika albo właśnie Infinity Edge'a, tylko to dopiero później. Cyk. Tutaj bardzo agresywnie do przodu, 1 na 5, no to już trochę przesadził. To jest takie lekkie poczutka na tym Twitchu. Poczuł, kurde, wejdę, może wszystkich zabiję, no ale tutaj nie wyszło. No dostaje stuna od Renektona i umiera na jednym combo. To jest coś, właśnie trzeba uważać grając z takim AD carry, że trzeba bardzo mieć dobrą pozycję, no bo inaczej jeden stun, jeden cecek i po prostu zdychasz. Sneaky, sneaky tutaj. Uj, będzie face-checkował tego Renektona. Face-checkuje trzech. Ale Renekton nie trafił swojego W, więc no trochę jaja. No i dosyć... Mogło być to mega dobrze, no ale Renekton się skompromitował i nie rzucił W. I teraz on już po prostu wejdzie na plecy i wszystkich zczyści. No, to już nawet nie ma co zbierać. A po prostu strzela i wszystkich masakruje. No to co robi ten ziomek, no po prostu nie z tej ziemi. No to już szybkie przejście. Ładny Baron Nashor, bo wszyscy umarli. Baron Nashor, jeszcze jakaś może próba 1-2 kille. Cofnięcie, kupi teraz Infinity Edge'a, no ma już takie itemy, że wszystkich zabija. Oczywiście potka na sam koniec, no bo już raczej następnego itemu nie kupi. Wie, że na tym pushu skończą tą grę. No i wchodzi. Wchodzi gdzieś do lasu na czerwonym, szukać tutaj afery, szukać przeciwnika, cyk pyk, trzy autoataki. Oni nie żyją. Oj, to było trochę przyspieszone, no ale mniejsza z tym. To już przejdzie znowu. Chodzi gdzieś tu w stealthie, tak żebyś się go nie spodziewał. No kto by się spodziewał, że typ Twitchem wejdzie ci praktycznie pod fountain. No i cyk, strzela w Rekklesa, jeszcze postawił sobie Pink Warda od razu, żeby wiedzieć, gdzie jest Viego. No i stoi przy ściance tutaj i kajtuje. Piękna egzekucja tego. Mechaniki na najwyższym poziomie.
Wchodzi, wychodzi, idealnie gra na zasięg, no i kończy grę. No więc tak w ten sposób REKKLES został totalnie zmasakrowany. Chiński zawodnik Bo go totalnie zmiażdżył, totalnie miażdży każdego innego na solo kolejce. Dajcie znać w komentarzu, czy chcecie jeszcze może jakiś jego gameplay z lasu przeanalizować. Już niedługo prawdopodobnie będzie miał rank 1, więc naprawdę mega zawodnik, warto go obserwować. No i to było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć, pa!